Dzisiaj będzie budowa wszystkiego, co na gospodarstwie. A właściwie porozmawiamy o tym, co trzeba zgłaszać, na co trzeba mieć pozwolenie, o czym nie trzeba nikomu mówić, tylko budować. No generalnie jak to wygląda z budynkami gospodarstwa rolnego.
Ja od razu dodam, że jest to stan na szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku i nie wiadomo, czy zaraz coś się nie zmieni. Ale na dzień dzisiejszy wszystko jest aktualne.
Więc jeżeli budujecie coś w dniu, pewnie nawet nie w dniu premiery, bo nagrywamy to pewnie kilka dni przed premierą, na pewno nie możemy nagrać tego po premierze, to nie sugerujcie się tym za mocno. Wiadomo, zainspirować się można. Nie wiem, czy w sądzie przejdzie, czy tam przed urzędem ten odcinek jako dowód w sprawie budowy. Myślę, że nie.
Jak to nie? Chłopski rozum to jest najpoważniejszy argument.
No dobra, niech tak też będzie.
No właśnie, ale mimo wszystko warto jednak przed rozpoczęciem jakiejś tam budowy, szczególnie jakiejś poważniejszej, to iść do takiego pana w gminie, który zarządza tymi planami zagospodarowania i tak dalej i podpytać, czy możemy to budować, a jak możemy, to jakie warunki trzeba spełnić. Tak wiecie, szybka wizyta pół godziny, a zawsze zły sąsiad nie podkabluje, że, że wiecie co, poczeka najpierw aż zbudujecie, potem podkabluje i mówi: panie, rozbieraj pan to.
Tak to niestety może wyglądać u wielu, że ten sąsiad powie, no rób, rób, tak, ja robiłem to samo, szwagier tam sąsiadki tydzień temu też tak budował, a potem ciach, donosik i do rozbiórki. Tak to może niestety wyglądać.
No to może zacznijmy od inwestycji w gospodarstwie, które nie wymagają pozwolenia, ale trzeba je, trzeba zgłosić ich budowlę.